Witajcie w Eko Odkryciach i Wynalazkach. Wszyscy, którzy czekali na mannę z nieba, w końcu się doczekali taniej i ekologicznej energii zza chmur granicy. Dziś dowiemy się więcej o panelach słonecznych. Zaczniemy więc od Aleksandra Becquerela. Przypadkiem był XIX wiek, a on miał 19 lat. Ojciec pozwolił mu poszaleć w swoim laboratorium, więc zanurzył w kwasie dwie elektrody, a jak odsłonił firankę i padło na nie światło, to coś między nimi zaiskrzyło. Był to prąd elektryczny i tak przypadkiem Becquerel odkrył efekt fotowoltaiczny. W konsekwencji wiele lat później kolejny fizyk, Charles Fritz, musiał się nieźle namęczyć. Żeby przetestować to odkrycie, na sam dach nowojorskiego budynku wniósł urządzenie wielkości stołu bilardowego. Za blat stołu posłużył selen pokryty cieniutką warstwą złota. Był to pierwszy w historii panel słoneczny, w dodatku działający. Jego efektywność w przetwarzaniu energii słonecznej na prąd wyniosła zawrotne 1%. Mamy więc odkrycie, mamy też wynalazek, ale jak to w zasadzie działa? Ta zagadka dosłownie wymagała Einsteina, który wytłumaczył chłopakom, że światło padające na półprzewodnik wybija z jego powierzchni elektrony, które przekazują energię dalej, tworząc prąd. Każdy, kto był na wakacjach, wie, że słońce i piasek to idealne połączenie. Zastąpienie selenu krzemem w panelu słonecznym zwiększyło jego efektywność sześciokrotnie, ale wciąż było to za mało, żeby zainteresować kogokolwiek na Ziemi. Łatwo jednak zapomnieć, że Ziemia to nie jedyne miejsce we wszechświecie. Panele słoneczne poleciały więc w kosmos jako zasilanie satelity Vanguard 1 i są tam powszechnie używane do dziś. Wciąż jednak panele słoneczne pozostawały w cieniu. Czarny węgiel i czarna ropa zagarniały cały blask do czasu pierwszego kryzysu naftowego lat 70., gdy na złamanie karku zaczęto szukać nowych źródeł energii. Prezydent Jimmy Carter zamontował nawet panele na dachu Białego Domu. I mimo że kryzys minął, a Ronald Reagan panele zezłomował, to maszyna już ruszyła. Kolejne technologie pozwoliły przekroczyć 20% efektywności i zredukować ich cenę, a panele trafiły pod strzechy. No i na strzechy. Ja już mam panele i nie mówię tego, żeby się pochwalić, liczę, że może usłyszą mnie telemarketerzy i przestaną dzwonić. Za to z wami usłyszę się bardzo chętnie w następnym odcinku Eko Odkryć i Wynalazków.